Siedem cudów P R L-u.
O, dziękujemy.
Smacznego.
O, a można na wynos coś wziąć?
Mam, mam pojemniki na wynos. A później czekam na opinię.
O. No tak, właśnie, właśnie skończyliśmy konsumować obiadzik w, e, w oberży P R L-u. Mega dużo, mega smaczny. Tam oczywiście na dole adresik się pojawia od czasu do czasu. Także Kotlina Kłodzka, e, Jedlina Zdrój, polecamy bardzo. No i niespodziewanym punktem tutaj po drodze do Radkowa, gdzie chcieliśmy zobaczyć, a przejechać się drogą stu zakrętów z Radkowa do Kudawy Zdrój. E, przejeżdżając przez Czechy natknęliśmy się na Brodów, miejscowość, gdzie są bardzo fajne budyneczki. Proszę, to co za nami jest. Chcąc, chcąc zobaczyć, co to jest, zajechaliśmy. I będziemy się wspinać tutaj po tych schodach. Zobaczymy, co to za budynki. To jest jakiś klasztor zapewne i muzeum. Jak to wygląda od środka.
No i no, dotarliśmy na, e, do centrum prawdopodobnie tego miasteczka. I przy okazji wizyty w takim miasteczku zostały zakupione trzy browarki.
Dwie kowole i jedna woda.
I, i oczywiście Kofola. Niezastąpiony czeski energetyczny napój, który będzie sponsorem następnych mistrzostw świata w piłce nożnej. Siema, teraz będziemy jechać e, drogą stu zakrętów z Radkowa do Kudawy Zdrój. Zobaczymy, jaka to jest droga i czy fajnie się jeździ.
Jesteśmy teraz na odcinku między Radkowem a Kudawą Zdrój na tak zwanej trasie stu zakrętów. Zatrzymaliśmy się na chwileczkę na poboczu, gdyż no, te skałki robią swoje, czyli zapierają dech w piersi. Widok niesamowity, naprawdę. Super to wygląda.